Kolejny weekend, kolejny wyjazd. Tym razem wybrałem się na TORF, czyli Toyota Off Road Festival. Byłem tam w pracy, ale po zamknięciu stoiska zamierzałem się świetnie bawić. Zapraszam do relacji z tego super eventu. Dojechałem na zlot Toyoty, Toyota Off Road Festival. Organizatorzy już tutaj są, widzę. Tutaj będzie wystawa Expo. Będą poustawieni wystawcy. Pewnie wszyscy goście z Toyotkami będą tutaj wjeżdżać. No i to będzie, o, i pieseł. I pieseł podróżnik. No i witamy na Toyota Off-Road Festival. No. Siódma rano, Toyota Off-Road Festival po prysznicu. Zaraz wleci jakaś kawa, herbata i śniadanko oczywiście. Piękne widoczki. My spaliśmy z kolegą w takich zwykłych namiocikach. Znaczy, mi znaczy kolega w hamaku, ja w namiocie. Nasze stoisko rozłożone. No prawie, bo jeszcze będziemy uzupełniać gadżety. I tam ludzie już się też powoli wstają, ale jeszcze mało osób. Widziałem na kempingu dosłownie pięć Toyot, ale tak naprawdę oni mogą przyjeżdżać dopiero dzisiaj tam chyba od szesnastej, więc dopiero Toyotki się będą zjeżdżać. Dary natury. Powoli się rozkładamy. Czwartek. Inni też już zjeżdżają. Kolejne firmy, kolejne firmy. Więc tutaj też no, zapowiada się fajny weekendzik. Oby tylko pogoda dopisała.
Welcome to Toyota Festival.
Będzie pięknie.
Bo.
Będzie pięknie. Naprawdę.
Welcome to Toyota Festival. Toyota Camp. Wystawcy się zjeżdżają, coraz więcej. Piąteczek Toyota Offroad Festival. Zaczynamy. Toyota Festival w pełni. No troszeczkę samochodów przybyło. Pełno po lasach są rozstawieni. Nie widać tak tej liczby. Chowają się między drzewami. Ale musicie uwierzyć, że jest troszeczkę samochodów. Idziemy na strefę wystawców. Toyota Offroad Festival w pełni. Wystawcy rozłożeni. Już tutaj zwiedzający odwiedzają stanowiska. Ja jestem oczywiście u siebie w firmie More cztery razy cztery. Zapraszam do pogaduch.
Automat czy manual? Automat. No widzisz, jeździ na auto.
No i jak tam, wejdzie pan?
Wchodzę i zostaje mi jeszcze, na nogi zostaje mi dziesięć piętnaście centymetrów. No i głowa też zostaje pięć centymetrów, więc myślę, że na osoby w wielkości sto osiemdziesiąt dwa jest idealnie, bo mamy jeszcze przestrzeń i nie dotykamy, e, nie dotykamy bocznych ścian namiotu, co jest bardzo ważne w tym. Więc jest akcept. Teraz czekać na testy mojego namiotu, który mam u siebie na Pajero.
Pokaż, czy umiesz zejść. Bo jakby spadł, to wiesz, to na wideo akurat super rzecz, nie?
No tak, no bo co, jest akcja, nie?
To może da mu, może ten skok zrobi z tymi saperkami.
Zobaczcie, jestem u Leszy Tech i taka perełka Forerunner trzeciej generacji, ale nie taki zwykły, bo jest dwa U Z z kompresorem. Zobaczcie, tutaj właściciel mówi, że weszło na centymetry i jest naprawdę, jest ciasno, ale wszystko działa. No naprawdę piękna maszyna. Zaobserwujcie sobie Instagrama, to zobaczycie tego potworka.
Muszę jeszcze to wyprogrammować, bo...
I druga perełka, zobaczcie, Ford E dwieście pięćdziesiąt Buda, ale rama jest od Forda Rangera, od Forda F sto pięćdziesiąt. Tak zmotane, V osiem zostało. No zobaczcie, nie wiem, yy, motoryzacja codziennie mnie zaskakuje. Po chwilowej ciszy uważam, że Toyota Offroad jest w pełni yy, na maksa, dużo się dzieje. Wystawcy. Teraz mamy prelekcję. Stanowiska w pełni miały być do osiemnastej, ja myślę, że będą do dwudziestej pierwszej, ponieważ jest takie zainteresowanie, bo przedłużyły się trasy offroadowe. E, uczestnicy, uczestnicy jechali siedem godzin i dopiero zjechali około dziewiętnastej, więc naprawdę dużo się dzieje. Teraz mamy właśnie wykład, prelekcje podróżnice, podróżnicze. Widzicie, firma Rayo, e, bez asfaltu, Steeler, e, mamy Offlandera, Moodkiller, More cztery razy cztery. No zobaczcie, jest, o która jest godzina prawie dwudziesta pierwsza i dopiero tak naprawdę festiwal się rozpoczyna.
Kwitnie żartowania, bo to Polska właśnie. Ej, ej, ej. Seniorita, ja wezmę gitarę.
Sobota, kolejny dzień Toyota Off Road Festival. Pierwsze grupy już e, ruszyły na trasę. Wystawcy zostają teraz chwilę odpoczynku. My również z ekipą Offlander ruszamy na trasę. Porobimy trochę zdjęć, pobawimy się. Ponoć są pieczątki na żwirowni i czekamy teraz, aż się chłopaki zbiorą i ruszamy na szlak. Toyota Offroad Festival, sobota, jedziemy z grupą prowadzoną przez Mariusza, podróże cztery razy cztery i chyba jesteśmy na starej jednostce wojskowej. Pan otworzył nam bramę, który tym terenem tutaj zarządza. Mamy pozwolenie, żeby jechać, więc wszystko legalnie i ciśniemy sobie konwój złożony dzisiaj z bardzo dużej grupy dwusetek. Z moim kierowcą jest dzisiaj Jacek. Więc ciśniemy i liczymy na dobrą zabawę i że ubrudzimy te piękne furki dzisiaj. Stara jednostka wojskowa. Zwiedzamy sobie. Zobaczcie, lubię takie klimaty, bo zawsze są te stare, oldschoolowe napisy. Więc no, naprawdę fajnie sobie pozwiedzać, tylko pamiętajcie, nie śmiecić na urbexach i zostawić to miejsce w takim, jakie było. Zobaczcie. Kolejna e, atrakcja na trasie, Ełcka kolej wąskotorowa. Zobaczcie, człowiek nie ma pojęcia, co ma w okolicy i na trasie. Zobaczcie, jest tutaj dużo dzieciaków, rodzin e, i można się przejechać, podejrzewam, z tego. Zobaczcie, o, idziemy do przodu i zaraz zobaczymy, czym on jest napędzany. No on pewnie, czy to będzie na węgiel? Bo nie chce mi się wierzyć. Bo... Czy to jest kolej napędzana parowo? Zobaczcie, jak się gotuje. No.
Tak?
Sekund pięć. Jedźmy jeszcze chyba tutaj do jeziora, będziemy dojeżdżali i spadamy.
No, okej. Dobra, wyrzuć mnie. Dobra.
Wszystko jest przejezdne, tylko nie z sercem, nie ciśnieniem, tylko z rozumem, nie? Spokojnie przejechać. Byliście kiedyś na rajdach offroadowych? Klasycznych rajdach offroadowych?
Widziałeś tam z nadmaski moją rękę?
Maciej, czyli co, mali ludzie nie mogą do offroadu?
No, no wiesz, bo ja się jak śmieję, ciekawe, czy moja ręka wystaje stąd.
Uja, wywracamy!
Ale cofaj się do tyłu, pamiętaj.
Cofam się do tyłu.
Zobacz.
Drogę, drogę nam wysypali.
Tak, zobacz, naprawili nam drogę w bardzo ładnym stylu. Bart Ventures prowadzi. Zrobiliśmy rajd na pieczątki. Jacek zaliczył swój pierwszy rajd, ja byłem pilotem. Zmęczeni, śmierdzący przynajmniej ja, bo latałem. Więc e, naprawdę fajnie, wracamy na kemping. Myjemy się, obiadek, jeszcze trochę pracy, a wieczorem chill.
Toyota Offroad Festival zakończone. Uczestnicy powoli rozjeżdżają się do domów. Dziękuję wszystkim za spotkanie. Sklep bez asfaltu, chłopaki z sportu, Szynor, który ogarniali zarąbiste żarełko, panowie Zbyszkowi, Matt Killer, oczywiście Offlander, Bartek, Maciej. Naprawdę mega ekipa Leszytech, których poznałem na żywo. Mega ludzie. Do zobaczenia na szlaku.